Witam na kanale. Tym razem będziemy zajmować się książką o pewnych kotach. Każdy z nas uwielbia te mruczące istotki, ale kto wie, czy nasi przyjaciele nie prowadzą podwójnego życia, a może są jednak budzącymi grozę wojownikami walczącymi z innymi klanami w lesie. Skąd, czy my o tym wiemy? Ta książka dostarczy nam odpowiedzi. Historia opowiada o pewnym kotku imieniem Rdzawy, który postanawia zobaczyć, jak to jest żyć w dziczy. A dlaczego się na to decyduje? Ponieważ jego przyjaciel opowiedział mu o tajemniczych kotach, które tworzą klany i mieszkają w lesie. Młody kocurek zainteresowany tym postanowił sprawdzić i przyjrzeć się tym kotom. Po pierwszej interakcji postanowił do nich dołączyć. Ale czy zwykły domowy kot odnajdzie się w leśnym środowisku z innymi dzikimi kotami, które już tam rezydują od pokoleń? Dowiemy się o tym, czytając tą książkę. Zwróćcie też uwagę na okładkę. Ta okładka jest okładką niemiecką, która została przetłumaczona, napis został przetłumaczony na polski. Możecie już jej nie kojarzyć z tego powodu, że Nowa Baśń ostatnio zmieniła okładki pierwszej serii na własne, które tworzy już inny artysta. Jako że ja posiadam jeszcze te stare okładki, więc pokażę Wam, jak one wyglądają. Nie wszyscy mogą je już kojarzyć. Ta książka powstała w latach 2000, jednak przetłumaczona na polski została przez Nową Baśń w 2015. Wcześniej były przetłumaczone dwie części tej serii przez wydawnictwo Amber. Jednak nie zyskało ono tak dużego rozgłosu i dopiero w 2015 inne wydawnictwo postanowiło jeszcze raz spróbować. Jak widać po fanach w Polsce bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobiło. Więc Ucieczka w dzicz opowiada o dojrzewaniu młodego kotka w dziczy i zastanawianiu, znajdywaniu przyjaciół, znajdywaniu wrogów i odkrywaniu, jak to naprawdę być wojownikiem, który każdego dnia musi walczyć o przetrwanie. Nie tylko w lesie i nie tylko jako jeden klan, ale i z pozostałymi trzema klanami, ponieważ są tam cztery klany kotów. Jeden to jest klan pioruna, do którego dołącza nasz rudy przyjaciel. Drugi to jest klan wiatru, który został wygnany, ale nie powiem dlaczego, ponieważ sami się dowiecie. Trzeci klan to jest klan cienia, dość mroczny klan.
Czwarty klan to jest klan rzeki. Tak, to może brzmieć dziwnie, ponieważ jesteście wszyscy przyzwyczajeni do tego, że koty nie lubią wody. Jednak ten klan jest zupełnie inny. Koty tam uwielbiają wodę, uwielbiają pływać, mają grube futro i gęste, które chroni je przed zimnem. Łowią ryby i są bardzo wodnolubne. Chociaż jak ktoś... Jest to trochę dziwne dla ludzi, gdyż zawsze na filmikach na YouTubie na przykład można zobaczyć, jak koty stronią od wody. Ale kontynuując. Związana z tą częścią jest również pewna przepowiednia. Ponieważ klan ma pewne problemy. Klan Pioruna, do którego trafił nasz przyjaciel, bo ma pewne problemy i jest tuż po walce, brakuje mu nieco wojowników. Aż tu nagle jeden z medyków, ponieważ tutaj mamy wojowników, którzy zajmują się wojowaniem, walczeniem ze sobą, kontrolą, pilnowaniem granic oraz medyków, którzy zajmują się leczeniem i kontaktem z wojowniczymi przodkami. Tak, koty tam mają własne niebo, które nazywa się Klan Gwiazdy. Tam nie ma podziałów, tam jest jeden klan. Więc wszystkie koty z czterech klanów wchodzą po śmierci do jednego. Więc oczywiście tylko te prawe i dobre. Na te złe czeka je zupełnie inny świat. Ale o nim wkrótce. Więc medyk dostaje informację od samego klanu Gwiazdy, że tylko ogień uratuje ich klan. Ale jaki ogień? Przecież ogień niszczy. No to to jest właśnie ciekawe. Jak ogień może uratować klan, który mieszka w lesie? Więc widząc rudego kocurka, który płomienno rudego, od razu wysnuwa się odpowiedź na to pytanie. Dlatego też przywódczyni tego klanu postanawia tego kocurka zabrać do klanu. Ale jakie są już jego przygody, to już wam nie będę tego spoilerować, wy powinniście sami przeczytać. Bardzo polecam tą serię, ponieważ nie dość, że na YouTube jest mnóstwo animacji, mnóstwo AMV-ów, PMV-ów na temat wojowników i to powstających już właściwie od 2006-2007 roku, ale i bardzo ciekawa historia, która wciąga od pierwszej strony. To jest obowiązkowa lektura dla fanów kotów i dla fanów tych, którzy uważają, że koty posiadają swoje własne przygody, własne rangi oraz własne wierzenia. Niedługo czas na opowieść o następnej książce z tej serii. Do zobaczenia na dzisiaj.